A kondycja. Znaczy kondycja musi być, bo jeżeli nie mamy kondycji, to właściwie wypad w góry nie za bardzo ma sens. Kondycja musi być. Nie trzeba być wielkim tam yy, herosem, ale, ale trzeba jednak troszeczkę siły mieć. Następna sprawa, yy, plan trasy. Znaczy wy, wypada rzeczywiście sobie zaplanować to wszystko, żeby później nie myśleć już na miejscu i nie marnować czasu na to, gdzie iść, prawda? Czyli mapa jest w wersji, powiedzmy, papierowej, czy na jakimś urządzeniu mobilnym, czy na komputerze, to już jest kwestia jak, jak kto woli. Dobra, następna sprawa, pogoda. Znaczy trzeba zobaczyć pogodę, ale oczywiście znowu kłania się technologia. W technologii możemy sobie pozwolić na to, żeby sobie sprawdzić wszystko na przynajmniej kilkanaście godzin, chociaż góry bywają nieobliczalne, taka jest też prawda. Kolejna sprawa, jeżeli mamy tam pogodę, mamy tą trasę, warto mimo wszystko chwalić się. <laughs> Tutaj znowu się przyda technologia, bo można gdzieś tam na fejsie napisać, prawda, że dzisiaj idę tam, albo tam, albo tam się wybieram. W schronisku oczywiście też, wszystkim można się chwalić. Chwalenie w tym wypadku jest w porządku, bo wszyscy wiedzą, że ten gość ruszył właśnie tam. Teraz tak, zaopatrzenie. Buty. Znaczy, no nie mam butów, żeby pokazać. Nie takie, takie nie. Takich butów nie bierzemy. To nad morze, na plażę, w góry, no nie mogę pokazać tutaj, ale generalnie powinny być pełne, żeby zakrywały kostkę, żeby można było bezpiecznie chodzić. Coś takiego musi być. Jeśli chodzi o parasol, też właściwie, no nie wiem, nie przyda się, bo, bo jak z tym chodzić, jak z tym chodzić, no jak z tym chodzić, gdzie? Także w tym wypadku y, warto mieć jakieś tam kurtki y, wodoodporne, żeby nie zmoknąć. A generalnie właśnie o to chodzi, musimy się ubrać, odpowiednio ubrać, czyli ubieramy się na cebulkę, czyli warstwa jedna, warstwa druga, warstwa trzecia, najlepiej, żeby to wszystko było oddychające. E, oczywiście e, czapki, e, oczywiście okulary, e, bo bez okularów też jakoś nie bardzo. E, co warto wziąć, no, czy dokumenty, e, bo co prawda tam sklepów nie ma, ale nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć i to lepiej mieć ze sobą. Znaczy wiadomo, że załóżmy naładowany, naładowany telefon komórkowy, chociaż z tym zasięgiem bywa różnie, ale załóżmy, że jakoś tam jest. Jeżeli zabieramy to, to zabieramy jeszcze nawet powerbank, powerbank, żeby to sobie podładować w razie czego, jakby były problemy. Musimy tam zabrać coś tam do na przykład takiego mycia. Oczywiście musimy zabrać jakieś tam Napoje, coś do jedzenia, ale nie za dużo tego, nie za dużo tego. Mapę mimo wszystko warto mieć chociażby taką papierową, bo znowu skończą się baterie, nie wiemy co zrobić i jest. Znaczy mógłbym tu dużo wymieniać, ale nie chcę tam za bardzo przedłużać. Może tak, warto też mimo wszystko zabrać ze sobą zdrowy rozsądek, tak? Także to, to, to też się przydaje. Myślenie, myślenie przede wszystkim. Myślenie jest bardzo, bardzo ważne. Jak się zachowywać w górach? No, nie krzyczeć, nie rozrabiać. Z każdym się przywitać. No i oczywiście śmieci nie zostawiać, bo, no bo musimy to jakoś zostawić dla przyszłych pokoleń. Także to było takie szybkie z mojej strony.